W kręgach arystokracji bardzo ważna jest czystość krwi. Dlatego ulubionym narządem arystokratów powinna być nerka. Ponieważ to właśnie nerki oczyszczają krew, filtrują krew z produktów przemiany materii. I mógłbym tutaj opowiedzieć wiele ciekawostek dotyczących nerek. O tym, że każdego dnia nerki produkują ponad trzydzieści litrów moczu pierwotnego, a następnie w pocie czoła zagęszczają go, tak że do toalety trafia raptem jeden do dwóch litry moczu ostatecznego. Albo o tym, że łączna długość tych wszystkich rureczek, które filtrują krew, ma ponad dziesięć kilometrów. Czy wreszcie o tym, że tak naprawdę wystarczy trzy czwarte jednej nerki, żeby całkowicie dobrze funkcjonować, a niektórzy twierdzą, że wystarczy trzydzieści procent miąższu jednej nerki, żeby żyć. Myślę jednak, że ostatnie czasy pokazały, że nie jest dobrze jeździć na rezerwach, więc warto dbać o nerki. A przejawem takiej dbałości mogą być badania obrazowe. Ja jestem radiologiem i na co dzień podglądam nerki różnymi technikami. I przygotowałem dla Was serię filmików dotyczącą metod diagnostyki obrazowej. Opowiem Wam o ultrasonografii, o rentgenie, tomografii komputerowej i rezonansie magnetycznym. Przy każdym z filmików znajdzie się taka tabelka, w której będę skupiał się na tym, jak wygląda badanie, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać, jak przygotować się do badania, no i wreszcie, czy dane badanie jest bezpieczne dla Was, no a w szczególności dla Waszych nerek. Oczywiście nie zawsze macie wpływ na to, jakie badanie będzie zlecone. Natomiast zapewniam Was, że ogromne znaczenie ma to, jak przygotujecie się do badania, jak będziecie zachowywali się w jego trakcie i co zrobicie po badaniu. Jestem przekonany, że właśnie dzięki tej wiedzy zdrowie może być w Waszych nerkach. Dlatego oczekujcie kolejnych filmików, wypatrujcie, bo już wkrótce pojawi się pierwszy dotyczący ultrasonografii. Zapraszam.